Z roku na rok z telewizji korzysta coraz mniej osób. Większość naszej aktywności rozrywkowej przenosimy do sieci, są jednak osoby, które nadal chcą mieć dostęp do kanałów na żywo, jednak irytują ich ograniczenia tradycyjnej telewizji. Naprzeciw oczekiwaniom takim osobom stara się wyjść serwis GONET.TV. Czy mu się to udaje? Z tej strony Damian z PCWorld.pl i zapraszam na dzisiejszy materiał. GONET.TV to telewizja online, do której działania potrzebujemy jedynie urządzenia takiego jak smartfon, komputer, tablet czy telewizor z systemem smart. Pozbywamy się w tym przypadku dodatkowych kabli, anten i dekoderów, chociaż taki też możemy dokupić, jeśli mamy na przykład starszy telewizor. Telewizja internetowa to jednak nie wszystko, co oferuje GONET.TV. Poza kanałami na żywo mamy także dostęp do bogatej biblioteki VOD oraz stacji radiowych. Jeśli chodzi o zawartość GONET.TV, tak jak mówiłem wcześniej, możemy ją podzielić na trzy sekcje: telewizja na żywo, serwis VOD oraz stacje radiowe. W ramach usługi otrzymujemy dostęp do 127 stacji telewizyjnych na żywo. Możemy oglądać nie tylko podstawowe programy. Platforma gwarantuje nam także dostęp do mnóstwa stacji filmowych, dokumentalnych, informacyjnych czy muzycznych. Znajdziemy tutaj także treści przeznaczone dla dzieci. Fox, Paramount Channel, Stopklatka TV, Filmbox Premium, Eleven Sports, National Geographic czy History to tylko mały wycinek dostępnych stacji. Co więcej, nie jesteśmy ograniczeni tylko do tego, co jest nadawane na żywo. Mamy także dostęp do treści archiwalnych. W zależności od stacji jest to 30, 14 lub 7 dni wstecz. Co ważne, w serwisie możemy także planować nagrania programów, które dopiero będą emitowane. Dostępna jest również funkcja przewijania. Jeśli umknie nam jakiś ważny szczegół, czy nie dosłyszymy dialogów, możemy bez problemu cofnąć nadawany aktualnie na żywo program. I przykładowo później, w momencie kiedy na przykład pojawią się reklamy, możemy wrócić do nadawania na żywo, dzięki czemu zaoszczędzimy trochę czasu. Serwis VOD w GONET.TV nazywany jest wideoteką. Znajdziemy tutaj mnóstwo treści, które podzielone są na poszczególne kategorie. Filmy, seriale, sport, aktualności, zabawa, dokumenty oraz dla dzieci. Próżno tu szukać głośnych nowości, jednak bez problemu znajdziemy starsze filmy i seriale, których część uchodzi już dzisiaj za kultowe. Fani polskich produkcji będą zadowoleni, ponieważ znajdziemy tutaj naprawdę bardzo dużo naszych rodzimych filmów, seriali i programów. Mówimy tu zarówno o klasycznych obrazach, takich jak na przykład Potop, ale także nowszych produkcjach jak Dom Zły. Co istotne, wybrane treści możemy filtrować nie tylko po rodzaju, ale także gatunku. Przykładowo, nie jestem fanem westernów i dramatów, więc bez przeszkód mogę je całkowicie usunąć z listy. Z kolei moje ulubione horrory i thrillery wrzucam na sam szczyt. Dzięki temu właśnie tego typu produkcje wyświetlają mi się w pierwszej kolejności. Możemy także dodać własne filtry i wyszukać produkcje według kraju pochodzenia. Dzięki GONET.TV zyskujemy także dostęp do mnóstwa stacji radiowych. Domyślnie ustawione są nasze rodzime rozgłośnie, jednak nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy przefiltrowali radio według kraju nadawania. Masz ochotę na rozgłośnie z Urugwaju albo stację specjalizującą się w muzyce latynoskiej? Proszę bardzo. Uruchamiając GONET.TV, naszym oczom ukazuje się interfejs raczej nie kojarzący się z nowoczesnymi serwisami pokroju Netflixa czy Disney+.
Po naciśnięciu na stronie głównej Włączyć TV przechodzimy do kolejnej sekcji. Tutaj możemy wybrać interesującą nas w danej chwili zakładkę. Sam interfejs jest dość ubogi, jednak dzięki temu bardzo intuicyjny. Przykładowo po wybraniu telewizji na żywo wyświetlają nam się poszczególne stacje oraz programy, które są aktualnie nadawane. To wszystko na osi czasu, dzięki czemu szybko możemy sprawdzić, co będzie następne. Po kliknięciu w interesujący nas kafel możemy zdecydować, czy oglądamy program na żywo, czy jednak chcemy go nagrać i obejrzeć później. Na wszystkich urządzeniach usługa wygląda dokładnie tak samo. Dzięki temu bez problemu możemy przenieść się z telewizora na tablet, unikamy tu konieczności przyzwyczajenia się do innego układu, co jest dużym plusem. GONET.TV możemy oglądać na wielu urządzeniach. Wersja przeglądarkowa dostępna jest na komputerach, natomiast w przypadku smartfonów, tabletów oraz telewizorów smart możemy liczyć na dedykowaną aplikację. Jeśli nie dysponujemy telewizorem systemem smart, możemy skorzystać także z oferty z dekoderem. Niestety, jeśli chodzi o sam dekoder, nie miałem okazji go przetestować. Do działania usługi wystarczy łącze internetowe o prędkości 3 megabitów na sekundę. Ja testowałem usługę, korzystając zarówno ze stałego łącza, jak i internetu mobilnego. Nie zdarzyło się, aby oglądane programy się zacinały bądź długo ładowały. Wszystko działa szybko i stabilnie. Niestety fani wysokich rozdzielczości będą rozczarowani. W przypadku GONET.TV nie mamy co liczyć na jakość 4K. Jeśli chodzi o stacje telewizyjne, to 90 z nich dostępnych jest w jakości HD. W przypadku pozostałych musimy liczyć się z niższą jakością. Jest to jednak uzależnione od dostawców, a nie samej usługi. Koszt GONET.TV uzależniony jest od pakietu, jaki wybieramy. Podstawowa usługa to koszty rzędu 29 zł miesięcznie. W tym wariancie otrzymujemy dostęp do 127 stacji telewizyjnych, prawie 1500 filmów oraz możliwości korzystania z archiwum do 30 dni wstecz. Możemy skorzystać z promocji, w której pierwsze 14 dni kosztuje jedynie 1 zł. Dopiero później kwota wzrasta do 29. Drugim najpopularniejszym obok klasycznego jest pakiet mini. W tym przypadku otrzymujemy dostęp do 28 kanałów na żywo z możliwością dostępu do archiwum do 3 dni wstecz, 393 filmów oraz możliwości nagrywania 10 audycji. Za pierwsze 14 dni zapłacimy symboliczną złotówkę, natomiast później miesięczny dostęp będzie nas kosztował jedynie 9 zł 90 groszy. Za dostęp do kanałów TVN24 oraz TVN Biznes i Świat oraz 7-dniowe archiwum zapłacimy dodatkowo 8 zł 99 groszy miesięcznie, w tym 3,99 za pierwsze 14 dni. Kupno specjalnego dekodera to koszt rzędu 339 zł. Możemy zdecydować się na dostęp do usługi na 1, 3, 6 lub 12 miesięcy. W przypadku rocznej subskrypcji otrzymujemy zniżkę, wtedy miesiąc korzystania kosztuje nas 27 zł. Za dostęp do usługi możemy zapłacić telefonem, kartą, blikiem, standardowym przelewem bądź przekazem pocztowym. Jest to szczególnie wygodna opcja dla osób, które nie radzą sobie z płatnościami cyfrowymi bądź nie chcą udostępniać sieci swoich wrażliwych danych. Czy warto skorzystać z GONET.TV? Odpowiedź na to pytanie niestety nie jest prosta. Wszystko zależy od naszych preferencji. Jeśli chodzi o osoby, które chcą mieć dostęp do kanałów na żywo, jednak irytuje ich standardowa telewizja tradycyjna, jak najbardziej mogę polecić tą usługę.
Na pewno biorąc pod uwagę ilość oraz treść kanałów, wyjdziemy na tym o wiele taniej. Co więcej, nie musimy uwiązywać się żadną umową u operatora. No i przede wszystkim ograniczamy do minimum kable i dodatkowe urządzenia. Wystarczy łącze internetowe, aby móc cieszyć się z mnóstwa możliwości. Ja z kolei nie jestem fanem telewizji i jak dla mnie mogłaby w ogóle nie istnieć. Szczególnie, że wokół mnie jest tak dużo serwisów VOD, które zapewniają mi dostęp do interesujących mnie i przede wszystkim nowych produkcji. W ostatnim czasie interesujące transmisje telewizyjne to był jedynie Mundial i mecze Mistrzostw Świata, jednak te także mogłem legalnie oglądać chociażby na stronie sporttvp.pl czy w aplikacji mobilnej. Podsumowując, jeśli ktoś chce korzystać z telewizji oraz oferowanych przez nią programów, GONET.TV będzie doskonałym wyborem, ponieważ oferuje mnóstwo kanałów oraz dodatkowych treści w stosunkowo niskiej cenie i bez zobowiązań. Z kolei dla osób, dla których telewizja jest zbędnym dodatkiem, bez którego da się żyć, GONET.TV nie zaproponuje raczej nic odkrywczego i ciekawego. Usługa działa stabilnie, a korzystanie z niej jest bardzo wygodne. Jeśli rzeczywiście potrzebowałbym dostępu do telewizji, bez zastanowienia zamieniłbym anteny, dekodery i kable na aplikację w moim telewizorze i przyjął GONET.TV do swojego życia z otwartymi ramionami.